3, zaczynaj.
3, 2, 1. Okej. No, to... Nie mogę odblokować kamery!
<laughs>
What? Dlaczego ja się skradam?
Czekaj, jak ta seria się w końcu nazywa?
Dobra, życie na klocku.
Życie na klocu.
Tak, życie na klocku. No to siema ludziska, witamy was. Jestem needpvp i jest Hydra.
<laughs>
Jesteśmy na fazie! Yeah! Zjarani już totalnie.
Trzeci odcinek pod rząd do was nagrywamy.
Tak. Jest świetnie po prostu. Dobra, pierwsze co mamy zrobić. Właśnie, Hydro.
Tak. Zapomnieliśmy na końcu poprzedniego odcinka zbić tabliczek z zadaniami, które zrobiliśmy.
Kilka, żeby się fajnie zrymowało.
Więc musimy zbić tabliczkę. <laughs> Tabliczkę?
Tak, a on próbuje gadać jak cebulaczek, po prostu. Dobra, jechaj z tym.
Nie, nie udaje mi się to więc.
Dobra, dobra.
Co mieliśmy? Zrób budynek, cobblestone brick minimum 32. To możemy sobie zbić.
Tak.
A, nie dosięgam. Dobra, game mode. Tak, próbowałem zmienić sobie godzinę, ale niestety mi się nie udawało, bo chciałem zrobić to w wschodzie słońca, lecz niestety nie. Nie wiem, kiedy to jest. Zrób nieskończone źródełko wody. Też możemy zniszczyć. Coś jeszcze?
Yeah!
Zrób farmę wszystkiego możemy zniszczyć, nie?
Farmę wszystkiego.
Zrób... Gdzieś to było? Farmy wszystkiego. Zbuduj dom. Zrób wszystkie możliwe farmy też możemy chyba zrobić. Postaw wielkiego grzyba.
10 sztuk jedzenia. 10 sztuk jedzenia. Mamy już żarcia dużo.
10 melonów, 10 melonów mamy przynajmniej, więc będzie ok.
Przynajmniej, bo 20 chyba.
Co jeszcze tutaj jest?
Wszystkie możliwe drzewa. Mamy tutaj.
Gdzie to jest?
Tu. Mamy posadzone już wszystkie możliwe drzewa. Żeśmy zbierali już kilka razy.
Tak. I coś jeszcze jest? Zrób zegar, bla, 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 bla. Chyba wszystko, nie?
Tak, chyba. Chyba.
Chyba tak.
Chyba tak. Dobra, ile mamy już punktów właściwie? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9 punktów.
Wow, jesteśmy boga pa. Dlaczego mi tylko w 30 FPS-ach nagrywa? What?
Mi też.
Ej, czekaj, muszę coś sprawdzić. Zamykam przeglądarki, wszystko, bo mało FPS-ów.
Ja tu robię kata, bo ja sobie zmienię na 60.
Dobra, nagrywamy.
<laughs> Dobra, ja już mam na 60, także jakość powinna od razu się polepszyć.
No wątpię, ale dobra.
I ja idę sadzać grzyba! Sadzamy grzyba, chodź tu, chodź tu, ej, chodź tu, chodź tu.
To... No jest w garażu, tak. Jebany brat.
Chodź tu, chodź tu, chodź tu, chodź tu, chodź tu, tu, chodź, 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 chodź.
Sorry za cięcie. No co?
Sadzam grzyba, patrz.
<laughs> Nie działa!
A przed chwilą działał.
Czekaj, bo może bo przed chwilą działał, jasne. Może przez światło.
Nie, nie przez światło. Tu jest za nisko.
Za nisko, nie. Dobra.
Kurwa. A taką ładną mieliśmy dwupoziomową farmę.
Tak, była przepiękna dwupoziomowa.
A tu się grzyby rozrosły, już mamy dwa, czerwone.
Yeah!
Dlaczego?
Za co? Za jakie grzechy? Taki fail na wstępie.
Ja... Sorry, sorry za cięcie, ale ktoś bił do pokoju, nie?
Tak, tak.
Też zrobisz cięcie, obiecaj mi to.
Dobrze, obiecuję ci to.
Dziękuję.
I żartowałem. <laughs> Nie no, dobra, zrobię.
I kill.
<clears throat> I'll kill you.
Tu, tu, tu.
I see your soul.
Ja słyszę głosy! Ja słyszę głosy!
<laughs> Bo do ciebie mówię na Skype'ie.
Spróbuj teraz.
Dobra, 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 dobra. Patrz, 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 patrz uważnie. Patrz, raz, dwa, trzy. <laughs> Drabinki! Wy głupie drabinki, nienawidzę was! Sio. Jeszcze jedna, jeszcze jedna. Jest, dobra. Dobra, <laughs> dobra, patrz. Czekaj, a może to te, może pochodnie, pochodnie jeszcze, żeby nie było.
To było... Nie.
Giń pochodnio. Dobra, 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 patrz, patrz, <laughs> tym razem się uda. Patrz, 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 patrz. Dobra, już gotowy? Gotowy?
No.
Patrzysz?
Tak.
Raz, dwa, trzy.
Czekaj.
What?
Zaczynamy odcinek od początku.
<laughs>
<laughs> Skończ.
Oj, pomocy!
<laughs>
O tak. To było piękne.
Mogłem wyciszyć.
Dobra, dobra. Teraz się uda. Teraz się uda, tak?
Czekaj, czekaj, poważnym być, bo to będzie cięcie na pewno.
Tak, to będzie cięcie. Dobra, 3, 2, 1, 0. Pep! Okej. Oh yeah. Dobra, sadzimy grzyba! Jep.
<laughs>
<laughs> Nie działa. Masz, ty spróbuj.
Dlaczego to nie działa?
A może dlatego, że był wtedy na tym.
Ale nie działało.
Na. Na ziemi.
Ale to nie jest żadna różnica. Dlaczego to nie działa?
A może jest różnica? Bo grzyb rośnie taki, wiesz...
No to... Czekaj, od której strony się tu można wykopać? Od tej.
Tak. Tutaj. <clears throat>
Dlaczego to nie działa?
Dlaczego? Daj tam dirtu i będzie git.
O! Ściereczko idziemy.
<laughs> Nie no.
Ja pierdolę.
<clears throat> Brześ się postarał! Jej! Mamy grzyba!
Nie, jest grzyb.
Jej! Mamy grzyba, to jest mój grzyb, odejdź od niego! Jej! Kocham go!
Mam własnego grzyba.
Mam własnego grzyba, nie powiem gdzie. A, czekaj, znowu mi się zacięło.
W Minecrafcie.
W Minecrafcie. Wow. Yeah! Mam kucanie na shift. Toggle. On off. Brawo.
Jak? Gdzie?
No tu.
Na grzybie?
<laughs> Tak, na grzybie. Czekaj. A ty nie umiesz wejść na grzyba, człowieku.
<laughs> Nie umiem skakać z drabinek.
Patrz. Jej! Jesteśmy na grzybie! Dobra, trzeba tu piętro zrobić, tak? A czemu tu?
No, jedno wyżej, albo dobra. To jedno niżej, czy nie?
Wejdź.
Okej.
Czemu mnie piszczy do mnie ten komputer mój? On jest zły. Czy ja to sobie wyłączę?
Pi, pi. Piszczą białe. Na gadu ktoś mi napisał i już jedziemy.
Dobrze.
Więc witam po krótkiej przerwie. Tak.
Tak. Niebo.
Cycki.
<laughs> Czekaj, co?
<laughs> O, taki umiar odcinka.
Aha, okej. Grzybek! Zamknę grzyba.
Cycki. Dobra, chodź, robimy coś, bo ten odcinek jest same faile są. Od samego początku.
Tak, dobrze. Od samego początku już. Był skazany na niedole. Czekaj, ja książkę zrobię, wiesz?
No.
Bo ja zrobiłem sobie ten...
Dla was to była krótka chwila, a to było cięcie tak jakieś 30 minut, więc będzie za dużo materiału.
Tak, będzie trzeba to potem wszystko pościnać.
Bo będzie tego dużo. Dużo pracy. Dlaczego?
No i książki.
Lubię to. Nie, w sumie lubię obrabiać film, więc to
Więc się nie gniewasz na nich. Nie mieli z nic wspólnego.
tak. To jest akurat fajne. W końcu robię to wszystko z przyjemności, a nie z przymusu.
Okej, dobra.
Nie no, w sumie to robię to wszystko dla kasy, jakbyście nie wiedzieli.
Tak.
Naprawdę wszystkie filmy są robione tylko i wyłącznie dla pieniędzy.
Wszystko jest dla kasy, żeby na was zarabiać.
Nie obchodzą mnie w ogóle ludzie, nie obchodzi mnie cały YouTube.
Głód na świecie.
Wszystko, no dokładnie, to wszystko jest robione tylko i wyłącznie dla kasy.
Tak.
Nie łudźcie się, że was lubię.
Tak. Pisze się kasa.
<laughs>
<laughs>
Tak.
Okej. Dobra, ten. Ja tutaj na górze.
Nie powiem ci, kto to zrobił, nie? Ale to był Nit, jego imię zaczyna się na N, a kończy się @pvp. <laughs>
<laughs> Tak, tak samo jak tutaj. Imię się zaczyna na H, H, a kończy na Ydrox, tak więc PL, tak więc...
Tak, nikt nie wie, o co chodzi.
Dokładnie.
Nie to zrobiłem, miałem zrobić płotki, a zrobiłem półpłytki.
Dobrze.
Dobra.
Ja ścinę drzewo.
Okej, to śtnij.
Ścinę.
Śtnij.
Będziesz ze mnie dumny, zobaczysz.
Będę. Och, och, ty mój.
Oho. Ty mój oj, oj.
Ty mój. Katoliku. W sumie nie.
Nie, ja nie jestem katolikiem. Ja się tam Ewę i w ogóle.
To źle.
Wiem.
Zawiodłem się na tobie.
Unsub. <laughs>
<laughs> Żal unsub.
Rżal unsub. On nie jest katolikiem. Łohoho. A właśnie, ja tu zrobiłem te 5 jajek. <laughs>
<laughs> Co?
Tak, 5 jajek.
Gdzie?
No w skrzynce.
Czekaj, czekaj, tu. Jak zrobiłeś jajka?
Z Game Moda, bo powiedzieli, że można zespawnić sobie villagerów.
No można, jasne. Gdzie to jest napisane? Pokaż.
Na stronie internetowej, na stronie internetowej.
Ale nie ma tutaj nas, gdzie to są jajka?
No bo mi się nie chciało przepisywać.
Gdzie tu są te jajka?
Tutaj, tu są jajka. Przy sobie mam dwa tylko, więc ci nie pokażę. Ale ich nie pokażę, bo to jest...
Villagers.
Tak, 5...
<laughs>
<laughs> 5 villagersów.
Okej, to razem mamy 9.
No. Okej. Dobra, tak więc co dzisiaj będziemy robić tutaj?
Lewa. Więc dzisiaj za chwilę kończymy odcinek. Trzymajcie się, cześć.
Tak.
Nie no, żartuję.
Nie, ale popatrz, już długo trwa, bo ty żeś sobie poszedł gdzieś. I ogólnie to...
No odcinek już prawie w sumie 40 minut nagrania trwa, nie?
Tak, a więc później trzeba będzie to posegregować jeszcze. I powycinać itp. Itd. Więc w sumie dzisiaj żeśmy co zrobiliśmy? Chodź, tu będziesz tabliczki ciął.
Okej, więc cieszcie się tępe chuje, że tyle dla was pracujemy.
Uważaj, bo zginiesz! Aaaa!
No, serio, mam dwa serduszka.
No właśnie wiem, dlatego... Znaczy nie wiem, ale tak powiedziałem.
Kurwa, zniszczy się. Kurczę, trzeba jedno dalej przedłużyć, albo dwa najlepiej.
Przedłużyć. Taka zboczona dzisiaj seria jest, kurde.
Cicho!
Auć! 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 Bo umrę, umrę, umrę! Podaj się, podaj się, podaj się, podaj się, podaj się, podaj się.
No ja bym chciał, żebyś mnie tu uderzył, ale ty nie, <laughs> ty się poddajesz od razu.
No bo ja serduszko mam jedno tylko.
A ja dwa.
I dużo rzeczów.
Kto go pierwszy zabije? Puk, puk.
Kto tam? Jeb! <laughs> Tam cię.
To nie miało być tak.
Kto kogo pierwszy zabije?
Oddawaj moje itemasy.
Jakie itemasy? Ja do skrzynki wszystko dam. Tutaj.
Gdzie?
Tu.
Do pusta jakieś.
No tu kubl tylko tu jest.
Tutaj jest pusta. Dobra. Kubel. No to ja biorę tylko kubyla i tylko kilofa.
Ja tu wszystko daję. No to tu jest twój kill off.
Kubel, kilów i pochodnie i co jeszcze chciałem wziąć?
Sadzonki, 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 sadzonki.
Nie. Chciałem kaktusa posadzić.
Sadzonki, mam sadzonki. Ty nie masz sadzonki.
Masz sadzonki.
Jestem fajny, mam sadzonki. Ty nie masz sadzonków, jesteś niefajny. I hejtujcie go w komentarzach.
Na gadu ktoś mi napisał i już jedziemy.
Dobrze.
Więc witam po krótkiej przerwie. Tak.
Tak. Niebo.
Cycki.
<laughs> Czekaj, co?
<laughs> O, taki umiar odcinka.
Aha, okej. Grzybek! Zamknę grzyba.
Cycki. Dobra, chodź, robimy coś, bo ten odcinek jest same faile są. Od samego początku.
Tak, dobrze. Od samego początku już. Był skazany na niedolę. Czekaj, ja książkę zrobię, wiesz?
No.
Bo ja zrobiłem sobie ten...
Dla was to była krótka chwila, a to było cięcie tak jakieś 30 minut, więc... Będzie za dużo materiału.
Tak, będzie trzeba to potem wszystko pościnać.
Bo będzie tego dużo. Dużo pracy. Dlaczego?
No i książki.
Lubię to. Nie, w sumie lubię obrabiać film, więc to...
Więc się nie gniewasz na nich. Nie mieli z tym nic wspólnego.
Tak. To jest akurat fajne. W końcu robię to wszystko z przyjemności, a nie z przymusu.
Okej, dobra.
Nie no, w sumie to robię to wszystko dla kasy, jakbyście nie wiedzieli.
Tak.
Naprawdę, wszystkie filmy są robione tylko i wyłącznie dla pieniędzy.
Wszystko jest dla kasy. Żeby na was zarabiać!
Nie obchodzą mnie w ogóle ludzie, nie obchodzi mnie cały YouTube.
Głód na świecie.
Wszystko, no dokładnie, to wszystko jest robione tylko i wyłącznie dla kasy.
Tak.
Nie łudźcie się, że was lubię.
Tak. Pisze się kasa.
<laughs>
<laughs>
Tak.
Okej. Dobra, ten. Ja tutaj na górze.
Nie powiem ci, kto to zrobił, nie? Ale to był Nit, jego imię zaczyna się na N, a kończy się @PvP. <laughs>
<laughs> Tak, tak sobie jak tutaj. Imię się zaczyna na H, H, a kończy na Ydrox, tak więc PL, tak więc...
Tak, nikt nie wie, o co chodzi.
Dokładnie.
Nie to zrobiłem, miałem zrobić płotki, a zrobiłem półpłytki.
Dobrze.
Dobra.
Ja ścinę drzewo.
Okej, to śtnij.
Ścinę.
Śtnij.
Będziesz ze mnie dumny, zobaczysz.
Będę. Och, och, ty mój.
Oho, ty mój oj, oj.
<laughs> Ty mój. Katoliku. W sumie nie.
Nie, ja nie jestem katolikiem. Ja się tam Ewę i w ogóle.
To źle.
Nie.
Zawiodłem się na tobie.
Unsub. <laughs>
<laughs> Żal unsub.
Rżal unsub. On nie jest katolikiem. Łohoho. A właśnie, ja tu zrobiłem te 5 jajek. <laughs>
<laughs> Co?
Tak, 5 jajek.
Gdzie?
No w skrzynce.
Czekaj, czekaj, tu. Jak zrobiłeś jajka?
Z Game Moda, bo powiedzieli, że można zespawnić sobie villagerów.
No można, jasne. Gdzie to jest napisane? Pokaż.
Na stronie internetowej, na stronie internetowej.
Ale nie ma tutaj nas, gdzie to są jajka?
No bo mi się nie chciało przepisywać.
Gdzie tu są te jajka?
Tutaj, tu są jajka. Przy sobie mam dwa tylko, więc ci nie pokażę. Ale ich nie pokażę, bo to jest...
Villagers.
Tak, 5...
<laughs>
<laughs> 5 villagersów.
Okej, to razem mamy 9.
No.
Okej. Dobra, tak więc co dzisiaj będziemy robić tutaj?
Dobra. Więc dzisiaj za chwilę kończymy odcinek. Trzymajcie się, cześć.
Tak.
Nie no, żartuję.
Nie, ale popatrz, już długo trwa, bo ty żeś sobie poszedł gdzieś. I ogólnie to...
No odcinek już prawie w sumie 40 minut nagranie trwa, nie?
Tak, a więc później trzeba będzie to posegregować jeszcze. I powycinać itp. itd. Więc w sumie dzisiaj żeśmy co zrobiliśmy? Chodź, tu będziesz tabliczki ciął.
Okej, więc cieszcie się tępe chuje, że tyle dla was pracujemy.
Uważaj, bo zginiesz! Aaaa!
No, serio, mam dwa serduszka.
No właśnie wiem, dlatego... Znaczy nie wiem, ale tak powiedziałem.
Kurwa, zniszczy się. Kurczę, trzeba jedno dalej przedłużyć, albo dwa najlepiej.
Przedłużyć. Taka zboczona dzisiaj seria jest, kurde.
Cicho.
Auć! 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 Bo umrę, umrę, umrę! Podaj się, podaj się, podaj się, podaj się, podaj się, podaj się.
No ja bym chciał, żebyś mnie tu uderzył, ale ty nie, <laughs> ty się poddajesz od razu.
No bo ja serduszko mam jedno tylko.
A ja dwa.
I dużo rzeczów.
Kto go pierwszy zabije? Puk, puk.
Kto tam? Jeb! <laughs> Tam cię.
To nie miało być tak.
Kto kogo pierwszy zabije?
Oddawaj moje itemasy.
Jakie itemasy? Ja do skrzynki wszystko dam. Tutaj.
Widziałem.
Tu.
Do pusta jakieś.
No tu kubl tylko tu jest.
Tutaj jest pusta. Dobra. Kubel. No to ja biorę tylko kubyla i tylko kilofa.
Tu wszystko daję. No to tu jest twój kill off.
Kubel, kilów i pochodnie i co jeszcze chciałem wziąć?
Sadzonki, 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 sadzonki.
Nie. Chciałem kaktusa posadzić.
Sadzonki, mam sadzonki. Ty nie masz sadzonki.
Masz sadzonki.
Jestem fajny, mam sadzonki. Ty nie masz sadzonków, jesteś niefajny. I hejtujcie go w komentarzach.
Sam się hejtuj.
<laughs> Okej, dobra.
<laughs> O, ale ze mnie noob, nic nie umiem.
I...
Nie podpuszczam, ale nie napiszesz.
Hop.
<clears throat> Sorry. I to się zabiło, człowieku.
Was pricked to death! Zapriktowałem się.
Jak mogłeś do tego dopuścić?
Ja się zapriktowałem.
Nie pojmuję tego, jak można iść tak powoli.
To nie jest, to wcale nie jest jak cebula. No może trochę jak cebuleczek, ale nie aż tak.
Ale ja nie chcę być jak jakiś tam zwykły cebulak, papryka czy inne badziewie. Nie lubię ogólnie warzyw. Szczególnie buraków. Lubię kaktusy. No i się tak można fajnie przytulać i w ogóle. Dobra, czekaj.
Co przed chwilą zademonstrowałem.
To już. Tak.
Tak.
Jesteś mi winien chyba jeszcze płotki, jakich nie odłożyłeś.
Jak? Jakie płotki? Nie mam płotków żadnych tu.
Kamienne. Dobra, tu są jakieś.
Nie widzę cię, jesteś tu chyba! A nie, czekaj, najpierw odłożę.
Widzisz mnie czy nie?
Nie, nie widzę cię. A, duchy!
Mnie tam nie ma.
A, ciebie tu nie ma. Po co ja tu wskoczyłem?
Czekaj, to ja się relognę. Aha, dobra. Nie, dobra, ja się relognę.
O, widzę cię. No!
<laughs> Ale ja ciebie nie widziałem.
No bo się zrespiłem. Patrzcie, jaki fajny magazyn.
O, sorki, że tak głośno pewnie było.
Potraficie zbudować taki magazyn? Ten magazyn ma podświetlane sufit.
Ja chcę mi się zalogować, loguj się szybciej. O, jestem.
Ten magazyn ma podświetlany sufit, jakbyście jeszcze nie wiedzieli i nie oglądali poprzednich części, on ma podświetlany neonami sufit!
Yeah.
Co wam zaraz pokażę.
No, tak. Ogólnie dzisiaj wybieramy się do kolejnej skrzyni, która znajduje się poza tablicą ogłoszeń.
Tylko teraz jaka jest noc?
Czemu ty zmieniłeś?
O, jest, dobra. Widzicie, już się podświetla na niebiesko. Przepiękny, świetny sufit, kocham go.
Dlaczego ty używasz komendy?
A ja tylko pokazuję.
Ty pokazywałeś?
Ja im pokazałem, nie powiem ci co.
Serio?
<laughs>
Okej.
No bo się zazdrosny.
Nie, wątpię.
Że oni widzieli, a ty nie.
Dziewczyny mi mówiły co innego.
Się zawiodłeś potem, nie?
Tak, wiesz?
<laughs> Tak, oczywiście.
<laughs> Tak, wmawiaj to sobie.
No, dobra. To co, koniec odcinka, co?
Co? Przecież odcinek dopiero będzie miał 12-15 minut.
No. Jakie 15:40? Jeszcze nie skończyłem tamtego.
Jest 4... Dobra, wyłącz śnieg.
Śnieg.
Śnieg. Szyny i ek, jakby ktoś nie wiedział, tak się tu pisze.
Ty grasz na kalkulatorze, ty grasz. Ty nie masz neta. Chodź. Chodź. No chodź tu, bo...
Nie mam...
<laughs> Nie masz neta, chodź. Bo rzecz...
Gdzie ty chcesz iść?
No tutaj, za mną. W krzaczki. Tam.
<laughs> Nie, dzięki. Ja nie chcę.
No chodź. Ale nie, ogólnie to musisz te zniszczyć, tabliczki. Bo ja mam rękę ze sobą.
No ale czekaj, to nie jest koniec odcinka, człowieku.
Ale wcześniej nie... <gasps>
Zbiliśmy.
Zielony pan tu jest. Czekaj, zaprowadzę go do ciebie. Nie bufaj, nie buchaj.
A wiesz, że to są wszystkie moby włączone?
A jest... <laughs> Brawo.
Tak. Jest.
Brawo.
To oświetlić trzeba.
Tak. Bo wszystko musi być bardzo dobrze oświetlone.
No, czy już wiemy, że przynajmniej nie ma peaceful?
Tak. Ale ja...
W sumie przy tym nie trzeba, bo tu są ładnie świeci z lamp.
Tak.
Ale ogólnie patrz, bardzo ładnie zrobione, nie? Chodź, chodź tu do tyłu. Chodź.
Gdzie? Gdzie mam iść?
No chodź tu do mnie. Chodź tu do mnie.
Idę?
Widzisz, patrz, patrz. Lampy świecą, nie? A nie widać nic, żeby były dźwignie czy coś. Aha, zrobiłbyś tak?
A, tak, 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 tak.
Zrobiłbyś tak? Nie zrobiłbyś tak. Jak niby? Jestem ciekawy jak.
Bo są po dwie. I co?
Jak po dwie? Coś, co robi?
No, no po dwie.
Co? Co po dwie?
No daj tu dwie lampy.
Takie ponadprogramowe.
Nie mam lamp.
No widzisz. Trzeba mieć najpierw tego, na terzu.
Neterzu, tak, trzeba iść do neterzu.
<laughs> Trzeba mieć na terzu.
Dobrze, ogólnie idziemy w tym odcinku gdzieś tam daleko po skrzynię.
Tam w pizdu.
<laughs> Nie w pizdu, po prostu daleko.
Tak, widzisz tą gwiazdę? <laughs> No to mnie...
Nie przeklinaj, dzieci cię oglądają.
Dobrze. Dobrze, przepraszam, przepraszam, nie chciałem. Chciałem, ale przepraszam.
Jaką gwiazdę? Ta gwiazda to jest księżyc, człowieku.
No tam... Gwiazda to nie księżyc.
To jest księżyc.
To jest księżyc, a nie gwiazda. Ale mi chodzi o tamte gwiazdki na niebie.
Nie, nie widzę. No przecież, że widzę, ślepy nie jestem.
Tak, to widzisz tam na wprost.
Tu <laughs> widzę jedną tą dużą.
Taka na wprost jedna. Taka mała. No to to jest mniej więcej połowa drogi od tamtej gwiazdki do... Jak ty chodzisz w powietrzu? Cheater, cheater!
Tak, widzicie, jak cheatuję.
Cheater. No patrzcie, on stoi na ręce, na.
<laughs> Na ręce.
Ja nie mogę po prostu już. O Jezu.
Ja myślę, że 3 odcinki nagrywania to już jest okej.
Tak, tak zryło banie, że po prostu starczy na tydzień.
Nie no, bez przesady.
No, na 2 godzinki starczy.
No.
No.
Która jest dopiero 20, a jeszcze dzisiaj jeden odcinek.
To ale będzie jeszcze jeden, oczywiście. Dobra, ale chodź ty w ogóle zbij te, bo w ogóle od 2 odcinków nie są zbite tabliczki.
No zbijaliśmy na początku tego odcinka.
Ale teraz jest koniec tego odcinka u mnie, bo ja to zrobię teraz koniec u siebie.
Dlaczego zrobisz koniec? Chodź, dojdziemy tak chociaż jednym płaskim do tej skrzynki, która tam jest.
Dlaczego? No bo ponieważ ja już nagrywam 40 minut, bo ty mi nie powiedział, że kiedy pauzujesz.
Mniej więcej, poczekaj. <laughs> Ja nigdy nie pauzowałem, ja też nagrywam 40.
Nie pejzowałeś nigdy.
<laughs> Nigdy nie. Możesz ze mną stawiać pochodnie.
Dobra, czekaj, ja pochodni nie mam. Masz pochodnie? Dziękuję.
<laughs> Nie pejzowałem. Co to znaczy w ogóle pejzowałem?
Nie wiem.
Nie pauzowałem nigdy. Ja zawsze nagrywam wszystko, potem wycinam tylko.
Oj, pochodnie wyszły.
<laughs> Już? <laughs> Jak mogłeś?
<laughs> Dobra.
O. Co masz przy sobie?
Dobra, dobra. Pochodnie.
A dużo?
3, 8.
Tylko?
Tak. I 2, 3, 3, 3. Co ty się zrobił?
What?
Coś ty zrobił?
What?
What?
Wiesz, zmieniało mi się w inventory Tweaks, nie? I tak myślałem, że spadnę przez chwilę.
Okej, dobra. Widzisz coś stąd? Ja widzę ciebie. Z bliska, z zoom.
Widzę skrzynkę.
Ach, ten tyłek. No.
<laughs>
<laughs> Dobra, buduj dalej, buduj.
Zakręcę i kręcę. O.
Uje, uje. Uje.
Podoba się.
Świeczka.
Lubisz to.
Świeczka. Znaczy, co? <laughs> Czekaj, co? Widać tam coś?
Pochodnia.
Pochodnia, to jest świeczka, to jest pochodnia.
What?
Ała!
<laughs> Sorry, zlagowało mi Minecrafta, myślałem, musiałem nacisnąć.
Tak, tłumacz się, tłumacz. Chodź tu, pochodnia.
No dobra, to było to specjalnie.
Wiem.
Ale dużo masz przy sobie, czy nie? Co masz przy sobie?
16. Pochodnie i dwie trzciny.
No i trzciny.
Nie. <laughs> Nie ufam ci, nie dam.
Co, uważasz, że spadnę?
Nie, że ja spadnę.
Dlaczego miałbyś spaść, jakbyś mi dał?
Jakbym bym dał,
Dlaczego tak myślisz?
bo bym nie miał przy sobie nic cennego.
Uważasz, żebym cię zepchnął? Uważasz, że jestem na tyle chamski?
Tak.
Dzięki, wiesz.
<laughs>
A ja cię lubiłem.
Lubiłem. Lubiałem.
To się teraz zmieni. To się już teraz zmieniło.
Ty... A ty znowu jesteś w powietrzu.
Już cię nie lubię. Powinieneś bardziej cierpieć.
Szkoda. Będę cierpiał.
Będziesz.
Będę.
Pozwalam ci.
Czekaj, bo ja nie widzę stąd, jak tak siedzę, nie widzę, gdzie jest nasza ta chesta. O je, tu jest.
Co, nie widzisz?
Po drugiej stronie.
Ty nie widziałeś?
Nie widziałem chesta.
Jakie?
Tu jest.
Tego nie widziałeś?
<gasps> Pizdony.
Jest, zrobimy sobie formę kobla.
Ty weź sobie te drugie.
Nawet lepkie będą. Okej, no lepkie nie, lepkich nie potrzebujemy. Ale jest, mamy skrzynkę i w kolejnym odcinku pokażę wam, jak zbudować ładną farmę kobla, która nie traci ani jednego kobla.
Uj. Badaba. Tylko kobluję to, co? To wszystko.
Tak, mamy redstone, mamy... Wiesz może, jak się robi Jupiterki?
Jakie Jupitery?
Repeater.
Aha, repeater. Nie, ale w następnym odcinku będę wiedział.
Okej, no to do zobaczenia w kolejnym odcinku.
Okej.
Dziękuję za oglądanie. Trzymajcie się, zapraszam do kolejnych odcinków, do oglądania oczywiście ich i na razie.
I tak, i... Czekaj, ja jeszcze chcę coś, żeś mi wygonił. Jezu. Dobra, więc ten.
Może chcesz coś powiedzieć od siebie?
Dobra, już.
Kilka słów do mikrofonu?
Kilka słów do mikrofonu.
Daj trzcinę, to zasadzę. Daj trzcinę, daj trzcinę.
Masz trzcinę. Tak, a więc dobra. Au, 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 au,
No co mówisz?
Zabijcie, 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 zabijcie.
No uciekaj.
Aaaa!
Nie uciekaj mi tu tępa się.
Uciekłem ci.
A chodź tu. Ja cię zabiję.
Nie trafisz, kto ci rękę rozbuja. Ała!
<laughs> O, jesteś tego pewien?
Sio! Oh yeah! Kocham te lagi.
God damn it, gdzie jest? Gdzie?
Nie wejdziesz tu. Dobra, więc linki do kanału mojego, jak i Hydry znajdziecie w komentarzu, w opisie filmiku.
Czekaj.
Spadł!
Komenda!
Oh yeah! Oh yeah, aha, aha, oh yeah.
Nie, komendo.
Dobra, dzięki za oglądanie, do następnego.
Komendo, komenda mnie zabiła.
Pop!